Witam w czwartek 10 czerwca. Przypomnienie aktualnej sytuacji technicznej indeksów. Dzisiaj również z uwzględnieniem indeksu Nasdaq, ale spójrzmy najpierw na WIG, ujęcie średnioterminowe, wykres skali tygodniowej. No i tutaj z okolic maksimum styczniowego z 2018 roku rozwija nam się ruch kontrujący, czyli klasyczny opór na razie nie został jakby sforsowany, ale też trzeba obiektywnie przyznać, że biorąc pod uwagę skalę nawet tej ostatniej podfali wzrostowej, no to ta kreowana w tej chwili korekta nie wygląda na razie groźnie. I tak jak sugerowałem ostatnio, no według mnie <clears throat> strefa 64 245, 64 600, czyli bardzo solidne wsparcie, określa w tej chwili przestrzeń dla właśnie takiego dopuszczalnego ruchu kontrującego, no mówiąc w cudzysłowie, nie psującego tego średnioterminowego obrazu technicznego indeksu, czyli dopiero wybicie wymienionego wsparcia no już świadczyłoby, że coś w tym układzie sił rynkowych jednak zmienia się i to zdecydowanie raczej na korzyść sprzedających. Więc do momentu utrzymywania się tak naprawdę indeksu WIG ponad 64 245, 64 600, popyt według mnie będzie zachowywał po prostu przewagę techniczną. Tu dopiero negacja tej strefy byłaby ostrzeżeniem przed możliwością uaktywnienia się podaży, być może w jakimś większym wymiarze. WIG20 również w skali tygodniowej, tutaj z kolei w rejonie zniesienia 88,6 tej fali, podfali spadkowej, niebieska przerywana linia, doszło do lokalnego przesilenia. Ważną rolę też pełni cały czas ta górna linia kanału. No ale podaż ma kłopot z wybiciem węzła 2205-2225. Do niedawna ta strefa pełniła rolę zapory podażowej, a teraz pełni rolę wsparcia i dodatkowo posiada wzmocnienia w postaci licznych zniesień wewnętrznych typu 14,6, 18,6 wygenerowanych na bazie właśnie techniki grupowania zniesień, czyli całego tego trendu wzrostowego. Więc ta strefa cały czas według mnie do obserwacji 2205-25, no i nieudana próba obrony byłaby już też takim ostrzeżeniem Mogłoby to wzmocnić dla odmiany podaż, gdyby w sposób taki jednoznaczny doszło do przełamania 2205,25, który to węzeł no, według mnie rzeczywiście powinien być teraz traktowany cały czas jako dosyć ważny punkt odniesienia. No, sygnał pozytywny, korespondujący z kierunkiem dominującego cały czas trendu wzrostowego pojawiłby się w momencie wybicia górnej linii kanału i tego wymienionego przed momentem zniesienia 88,6, czyli pułapu 2287. To by była dla mnie taka dość jednoznaczna zapowiedź możliwości przetestowania bazowego średnioterminowego oporu 2350,73, który jest adekwatny, jeśli chodzi o wiarygodność, sposób konstruowania do strefy 2115-2130, no, która była wielokrotnie przeze mnie eksponowana na przestrzeni ostatnich tygodni. To w tej chwili ten węzeł też powinien dla odmiany pełnić rolę średnioterminowego teraz wsparcia technicznego. Kontrakty, <clears throat> oczywiście ujęcie intradayowe. No tutaj nieudana próba pokonania 2260,64, tylko doszło do naruszenia tej strefy. Pierwsze podejście, na chwilę kontrakty utrzymywały się ponad tym węzłem. Mówiłem o tym układzie X, A, B, C, D, takim lokalnym podażowym układzie. No, udało się niedźwiedziom zainicjować relatywnie silny ruch kontrujący, no ale tu ważne nawiązanie na pewno do strefy 2313, 2218. Powinienem Państwu pokazać w sumie wykres w skali dziennej, bo ta strefa została wyznaczona na bazie techniki grupowania zniesień, ale całego trendu wzrostowego, więc tu wypadają naprawdę ciekawe wartości typu 18,6, 23,6, 38,2. No, strefa jest ewidentnie respektowana. Wczoraj ruch spadkowy wytracił tutaj swój impet. Dzisiaj przez kilka godzin w porannej fazie rzeczywiście handel odbywał się, można powiedzieć, w zasadzie dokładnie w tym korytarzu cenowym. Wreszcie uderzenie popytu, ale bez jakichś spektakularnych efektów. Na pewno widzimy, że linia czerwona kanału w taki książkowy sposób pełni w tej chwili rolę oporu technicznego. Również ta linia szara przed momentem przeze mnie zresztą wprowadzona jako taka wewnętrzna linia trendu. Też możemy ją tutaj uwzględnić na wykresie, ale większe znaczenie w kontekście takich lokalnych barier podażowych tutaj przypisałbym pułapowi cenowemu 2242, czyli pojedyncze zniesienie 50%, ale wzmocnione w postaci tej median line. Więc to jest dla mnie dość charakterystyczna taka intradayowa zapora podażowa. Jeśli udałoby się ją pokonać, no to tak naprawdę popyt otworzyłby sobie drogę do wymienionego przed momentem węzła 2260,64. Trochę by nam się natomiast skomplikował ten lokalny układ techniczny, <clears throat> krótkoterminowy, gdyby ostatecznie Popyt dopuścił do wybicia 2213,18. No wydaje się, że to byłby taki dość transparentny, oczywiście lokalny, krótkoterminowy sygnał techniczny, ale osobiście nie zdziwiłbym się, gdyby implikacje z tym związane były takie, że kontrakty po prostu przetestowałyby strefę 2176, 2182, czyli taką bazową w ujęciu krótkoterminowym zaporę popytową Fibonacciego. Na razie bez jakichś takich bardzo negatywnych wskazań, nawet w ujęciu intradayowym. Pierwsze z takich wskazań pojawiłoby się w momencie przełamania 2213,18. Zobaczmy na indeks DAX. No, tu po przełamaniu strefy 15470, 15555 indeks trochę się umocnił, ale potem trochę też osłabł. Strefa wymieniona przed momentem pełni dość skutecznie w tej chwili rolę wsparcia. Zasada zmiany biegunów na razie tu nam się książkowo prezentuje, więc taki jednoznaczny powrót poniżej dolnego ograniczenia omawianej strefy no, byłby już sygnałem słabości. Uwzględniłby wtedy też pojedyncze zniesienie 50% jako takie dodatkowe potwierdzenie. No i nowy element, jaki się pojawił na wykresie, to filtr cenowy w postaci zniesienia 127,2 tej ostatniej podfali spadkowej, czyli 15688. Korzystam często z takich filtrów, jest to albo 113%, albo 127,2%. Tutaj to zniesienie dość precyzyjnie nam działa, więc sygnałem kontynuacji ruchu wzrostowego byłoby zanegowanie tego zniesienia <clears throat> zewnętrznego. Wydaje mi się, że to mogłoby wzmocnić kupujących. Na razie z punktu widzenia techniki no, nic złego się nie dzieje dopóty, dopóki indeks będzie utrzymywał się stabilnie ponad 15470, 15555. Jeśli chodzi o S&P, no to bardzo krótkie przypomnienie, bo tu cały czas mamy ruch boczny. Główne wyzwanie dla popytu to 4285, 4306. Natomiast, <clears throat> przepraszam, sygnał negatywny, taki pierwszy sygnał słabości pojawiłby się w momencie wybicia bardzo wiarygodnej dolnej zielonej linii kanału i zniesienia 61,8, 4125. No i wydaje mi się, że wtedy indeks powróciłby do tego bazowego, bronionego ostatnio wsparcia technicznego 4040,55. I na zakończenie dawno nieprezentowany przeze mnie indeks Nasdaq, ale w skali tygodniowej, takie szersze spojrzenie troszeczkę.
Tu ważną rolę niezmiennie odgrywa strefa 13 905, 14 045, choć nie działa precyzyjnie, nie działa książkowo, dochodziło do naruszeń. No niemniej jednak tutaj popyt ma problem z wykreowaniem kolejnej podfali cenowej, ewidentnie, więc ten przedział uwzględniałbym cały czas. Wprowadziłbym również filtr cenowy w postaci właśnie zniesienia 113%, 14 425. I wydaje mi się, że dość transparentnym sygnałem takim popytowym, korespondującym z kierunkiem dominującego trendu średnio czy nawet długoterminowego trendu wzrostowego byłoby właśnie pokonanie 14 425. I nowy element, jaki bym chciał dzisiaj wprowadzić, to ta strefa bardzo charakterystyczna, strefa wsparcia 13 085, 13 125. Trzy ważne zniesienia wręcz nakładają się na siebie, tworzą relatywnie wąski klaster popytowy. Została tu użyta oczywiście technika grupowania zniesień i te historycznie istotne punkty zwrotne, czyli minima cenowe. No i jeśli w tej chwili, biorąc pod uwagę też taką formację powiedzmy trójkąta trochę, ale gdyby doszło do przełamania linii zielonej, tej linii czerwonej, linii niebieskiej, czyli tej wewnętrznej linii trendu także i ostatecznie 13 085, 125, no to bym już potraktował jako zdecydowanie taki średnioterminowy sygnał słabości. No ale taki warunek dość złożony musiałby zostać spełniony, żeby można było mówić o pogorszeniu się obrazu technicznego indeksu. Na razie popyt jednak wykazuje się większą aktywnością. Wyrazem tego jest to, że jest kolejna próba ataku tego węzła podażowego 13 905, 14 045. Jeśli zakończy się sukcesem, to automatycznie indeks Nasdaq zacząłbym obserwować właśnie w kontekście pułapu 14 425. Dziękuję bardzo.